Zastava siedemset pięćdziesiąt to małe auto, które odegrało wielką rolę. Rolę w zmotoryzowaniu krajów byłej Jugosławii i stało się to na przeszło dekadę wcześniej niż w przypadku Polski, mimo iż oba kraje uważane były za socjalistyczne. Co więc wpłynęło na fakt, że w socjalistycznej Jugosławii tak szybko postanowiono masowo motoryzować społeczeństwo, w dodatku samochodem na zachodniej licencji, i jakie szczegóły krył za sobą ten uroczy samochodzik? Zapraszam na film. Starsi widzowie zapewne pamiętają ten garbaty samochód jeżdżący po ulicach albo wrastający na osiedlowych parkingach. Gdy stał pozbawiony elementów, właściwie nie było wiadomo, czy mamy do czynienia z Fiatem, Zastawą czy może Seatem. Choć prawdopodobieństwo, że jest to właśnie Zastava, było spore, bo w latach sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do Polski trafiło około piętnastu tysięcy tych aut. Zastava siedemset pięćdziesiąt bazowała na Fiacie sześćset D, zmodernizowanej wersji Fiata sześćset. Był to udany i nowoczesny samochód, zaprojektowany przez słynnego inżyniera Dante Giacosa. Produkcję Zastawy rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, a więc dwa lata po debiucie pierwowzoru Fiata sześćset D. Fiat sześćset i sześćset D były modelami bardzo popularnymi we Włoszech, ale także w Hiszpanii, gdzie wytwarzano go pod postacią Seata sześćset. Tam stał się symbolem boomu gospodarczego lat sześćdziesiątych i podobnie jak Zastava w Jugosławii, tak Seat w Hiszpanii zmotoryzował kraj. Był też niemiecki epizod, gdzie popularny Fiat wytwarzany był jako N S U Neckar Jagst. Jak to się więc stało, że w socjalistycznej Jugosławii można było produkować nowoczesne auta dla mas na zachodniej licencji, podczas gdy my mogliśmy tylko o tym pomarzyć? Kontakty Zastawy z Fiatem rozpoczęły się w latach pięćdziesiątych. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Jugosławianie produkowali samochody na licencji Fiata. Było to możliwe z uwagi na większą niż w przypadku Polski niezależność władz Jugosławii wobec Związku Radzieckiego. To jednak temat na inny film. Zastava siedemset pięćdziesiąt w swej ojczyźnie Ficia, Biedronka, mimo iż była autem niewielkim, to z pewnością nieprymitywnym. Miała chociażby otwierane na korbkę, a nie jak wiele francuskich aut z tego okresu przesuwane szyby przednie. Dźwignia zmiany biegów umieszczona była w podłodze, a nie jak w wielu konkurencyjnych modelach przy kierownicy. Natomiast umieszczony z tyłu silnik chłodzony był wodą. Sam silnik to czterocylindrowa jednostka o pojemności siedmiuset sześćdziesięciu siedmiu centymetrów sześciennych, rozwijająca moc dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Trzeba przyznać, że jest żwawsza od malucha i z uwagi na rodzaj chłodzenia także cichsza. Prędkość maksymalna też jest wyższa niż we Fiacie sto dwadzieścia sześć P i wynosi sto dziesięć kilometrów na godzinę.
Mimo wszystko komfort jazdy nie powala na kolana. Bardzo słaba jest widoczność do tyłu, za to zwrotność zasługuje na szóstkę z plusem. Nie przeszkadza nawet brak wspomagania, gdyż silnik umieszczono z tyłu, więc przód jest dość lekki, bo w bagażniku znajduje się zbiornik paliwa. I tu ciekawostka, żeby zatankować samochód, trzeba otworzyć bagażnik. Dopiero wówczas naszym oczom ukaże się wlew. Poza tradycyjnym bagażnikiem podróżujący zastawką mieli do dyspozycji niewielki schowek za tylnymi siedzeniami. Prezentowany egzemplarz pochodzi z roku sześćdziesiątego czwartego i ma jeszcze drzwi otwierane pod wiatr. Trzy lata później zmieniono kierunek ich otwierania. Największą bolączką tego modelu była korozja i tu trzeba przytoczyć historię pomysłowego Polaka z Trójmiasta, który w latach osiemdziesiątych podjął się budowy plastikowych nadwozi do tego samochodu. Całych nadwozi, a nie tylko błotników. Nie było to zadanie łatwe, bo samochód ma konstrukcję samonośną, ale w końcu Polak potrafi. W krajach byłej Jugosławii ten samochód jest równie popularny jak maluch w Polsce. Są kluby zrzeszające miłośników i użytkowników, ale ten samochód spotykany jest jeszcze w codziennej eksploatacji. Z częściami zamiennymi też nie ma wielkiego problemu. Wiele elementów pasuje od młodszych modeli Fiata. Historia Zastawy siedemset pięćdziesiąt kończy się osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Wówczas bramy fabryki opuszcza ostatni czerwony egzemplarz. Jeżeli film Wam się podobał, zapraszam do łapki w górę, udostępniania i subskrypcji kanału. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!